Trzy chińskie dramy, które ostatnio skradły mi serce. The Seven Relics of Ill Omen. Piątka młodych ludzi próbuje odnaleźć i zabezpieczyć starożytne artefakty, które potrafią przejmować kontrolę nad ludźmi i szerzyć zło. Podczas niebezpiecznej misji zawiązuje się między nimi silna więź, a zagłada świata staje się coraz bardziej realna. Ja jestem normalnie typem, który ogląda po jednym odcinku serialu dziennie, ale tutaj obejrzałam chyba z 10 pod rząd. Fireworks of My Heart. Po 10 latach strażak spotyka swoją byłą ukochaną, która obecnie pracuje jako lekarz w pobliskim szpitalu. W przeszłości ich drogi zostały rozdzielone przez zbyt duże różnice w statusie społecznym i przeszkody stawiane przez rodzinę kobiety, ale mimo tego nie zapomnieli o sobie. To jest w ogóle pierwsza C-drama, którą obejrzałam i wciągnęła mnie do reszty, odrywając mnie kompletnie od K-dram, którym byłam wierna do tej pory. Hero is Back. Potomek potężnego wojownika z boskim ciałem, dziewczyna, którą chroni tajemniczy duch, oraz były generał wyruszają razem, by odnaleźć starożytną wieżę Luhua, ukrytą w mitycznym lesie pustki. Po drodze stają w obliczu niebezpieczeństw, odkrywają mroczne sekrety, zwłaszcza dotyczące matki głównego bohatera, i uczą się sobie nawzajem ufać, by pokonać złowrogie siły i przywrócić pokój. I znów kolejna drama, którą pokochałam od pierwszego odcinka. Jak ktoś lubi takie tematy, to na pewno Wam się spodoba. A wy oglądacie chińskie dramy? Jak tak, to jaka jest waszą ulubioną?